Dzień dobry, zapraszam Was na drzwi otwarte ToTu Płocka już 11 października. Mieszkania od 40 do 80 metrów. Bardzo przemyślane rozkłady, fajne balkony już z wyprowadzonym oświetleniem na Twój taras. Zapraszam na dni otwarte 11 października od 12 do 16. Oprócz tych wspaniałych mieszkań będzie jeszcze doradca do spraw kredytów, ubezpieczeń oraz specjaliści od remontów z OBI, plus 10% rabatu na wszystkie materiały remontowe od OBI, a także specjalny bonus 10% do studia urody. Oprócz tego do każdego zakupionego mieszkania pralko-suszarka lub lodówka Samsung. Dziękuję za tą wirtualną wizytę. Zapraszamy na Płocką.